Trzeci dzień z rzędu odcinek. Spokojnie widzowie, jeszcze jestem zdrowy. Chyba. Siemano, to oczywiście Kuba, w dzisiejszym odcinku lecimy z challenge'em z widzem. Jakim challenge'em? Jakim widzem? Z widzem, któremu uda się wygrać customa, w którym 100 osób będzie musiało polecieć na domenę Dooma. A na czym polega challenge? Natomiast w wyzwaniu chodzi o to, żeby wygrać giereczkę używając tylko i wyłącznie przedmiotów ze strażników Dooma, czyli Kombata i LKM-a. Jeżeli uda nam się to zrobić w ciągu 3 prób, to widz dostanie niespodziankę. A jak pod tym odcinkiem zobaczy 40 tysięcy polubień, to polecimy niedługo z kolejnym customem i odcinkiem z widzami. Tylko napiszcie mi jakieś pomysły. No i standardowo zapraszam do subowania kanału z dzwonkiem tam na dole i do oglądania. Ale że ja żółwika przybiłem? Ja pierdzielę, ile ludzi, dlaczego aż tyle? Do piwnicy, do piwnicy, Jacob, wskakuj, dobra. Jestem, mam wędkę, po co mi wędka, jak ktoś nawet łowić nie da, dlaczego tak się dzieje? Taktyka daszek. Proszę, ja chcę to przeżyć, no ja nie mam żadnej broni. Ty, jakaś piłkara sobie tutaj biega. I jakiś typ ją goni. Typek! Pan Jabłuszko, zostaw mnie. Jest MK, ale sztos. Dobra, widzowie, robię misję samobójczą. Papryczka i biegniemy. Jakiś cheater? Co on robi? Ej, chłop jest jakiś skulony. O co chodzi, widzowie? Ja to pierwszy raz widzę. To jest jakiś cheat? No. Co to jest? Ziomek jest nieśmiertelny. Nie no, widzowie, ja nie rozumiem. Gościu się porusza jak jakiś cheater. Aha, no powiem tak. Chyba tego nie widzę, widzowie. Let's go, jestem pierwszy na pompie. Chodź tu. No mówię do ciebie, oddaj to ammo. Dobra, leży. Ale tu są lagi straszne. Chillujemy w daszku w takim razie. Czekajcie, robię jakieś sneaky biki zagranie. To jest jakiś vent. Co on robi? On tu jest. On nie wie o mojej kampie. Dobra. No i gdzie on się schował? Gdzie ty uciekłeś? Stoi pod daszkiem. Wychyl. Wychyl. Dobra, nie wychylił. S. Dobra, tam kolejny do mnie celuje. Umrę, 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 umrę. Typek od góry coś robi. No dlaczego on to robi? Wskakuję do śmieci, proszę, chcę przeżyć, proszę, chcę przeżyć. Gdzie jestem? W jakiejś kuchni. Nie no, tańczę. Naprawdę ktoś mi to zrobił. O nie, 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 nie. Dobra, żyję. Dostał za 30. Leży. Ale S, ale S, ale S. Czy tutaj ktoś jest? Nie ma nikogo, kozak. Muszę iść do sejfu, bo w sejfie jest wszystko. Niech się dzieje, co ma się dziać. No już widzę, że to jakieś spocuchy są totalne. Ty, spocuch, co ty robisz? Chodź tu. Rzucam mu tam bombę taneczną. On nią dostał? Nie. Podmieniamy go od góry. Okej, podmieniłem go. I co teraz? Dobra, leży. Super. Mamy to, widzowie. Ekstra. Ale ten typ nie ma żadnej karty ani niczego. Czy ktoś naprawdę kampi w sejfie, no? Ten typ będzie miał 100 na 100, na 1000%, a to nie ma typa. Jest! Dobra, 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 dobra. Spokojnie, byczku. Dobra, zostaw mnie. On mnie podjeżdża. Wariat, wariat, wariat. No i wariat mnie podjechał. Babcia Władzia, no. Naprawdę babcia Władzia wygra customa. No coś ja nie mogę, widzowie. 13 osób przerzuci i strefka zaczyna bić. Zobaczymy, kto to wygra. Oho, jakieś ziomeczki się biją przed sejfem. Ktoś tu za chwilę będzie wchodził.
Ale babcia władza tylko na to czeka. Pierwszy frag. Babcia władza, no nie mogę, no przecież chłop co kampi, to jest hit. No i będzie kolejny frag. No przecież ziomeczki w ogóle się nie spodziewają, w ogóle. Ja w sumie lepszy nie byłem. Pierwsze osoby już gubią się w burzy, a babcia sobie chilluje bombę taką. 5 osób przy życiu. 4, 3 i została babcia i ktoś, ale nie wiem kto. Oj, teraz widzi go! Ty, oni się zabiją. I to tak normalnie. Dobra, zabija kruka. Czyli babcia wygrywa. Zapraszamy do ekipy. Halo? Halo?
Halo?
Tycu?
Halo? No? Siema.
Co jest grane? To jest w ogóle ziomek, który ma moda na Discordzie.
Co?
Co to za konto?
<laughs> To kapi, bo ja biłem, bo chciała, żeby mi skina odebrał.
<laughs> Ja pierdzielę. Wiesz, co wygrałeś?
Co?
Gierkę ze mną.
Ale pokczamp.
A czy to jakiś sarkazm był?
Nie, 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 w żadnym wypadku.
Już tłumaczę zasady. Mamy 3 próby i jeżeli uda nam się zrobić challenge, który polega na tym, że musimy wygrać tylko i wyłącznie itemami strażników Dooma, to wtedy wygrywasz 400 zł.
O kur... Będzie ciężko. To tu.
A ja polecę tu, patrz, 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 mam ochroniarza. Ja pierdzielę. Ty tu jak się walę pierwszy, to mi wybacz. Mam snajperkę. Ja pierdykam, jestem martwy.
Nie, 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 nie umieram. Przeszukuję pomagiera, no nie.
Nie umieraj. Okej, okej. Ja mam bota, zabijam go.
Umieram, umieram, umieram.
No ale że ty tu się wyłożył tak o. Ej, ten bot miał M4, stary.
No nie, ty. No właśnie ten mój też mają czwórkę.
Co jest grane? Dobra, ten gościu to nie wie, co się dzieje.
Myślałem, że mają tylko
Ten też nie wie, co się dzieje. Od kiedy boty mają M4? Ło, kolejny bot. Halo, co masz? M4, no. Cyk.
Ale robi. Ale o.
Cyk. <laughs> Że ty się tak za mnie śmiejesz? Co jest?
Nie, nie, pięknie, pięknie budujesz.
Halo, byczki, czy wy tutaj moglibyście mnie nie zabijać? Dobra, muszę cię zabić. Dobra, jeden leży, git. I teraz drugi.
Idzie, idzie.
No nie, ale ja nie mam tyle ammo. Plecy, plecy, plecy.
Uważaj,
Wiem, wiem, wiem. Chodź, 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 chodź. Dobra, leży.
nice, nice, dobra, nice.
S.
Nice, jestem ten coach twój jak coś, nie?
Chłop, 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 chłop. Dobra, dostałem taki laser. Masz MK jedną, proszę.
Czyli ja nie mogę strzelać. A, dobra, dobra.
Ty możesz z tego, no ale na razie nie mamy niczego innego.
Ja mogę.
Chłop leci, to jego kolega.
No.
O nie, on nas ląduje, on nas ląduje.
O kurde, o kurde.
Przejechał mnie. No, nice.
Leży, leży.
Dobra, git. Ale goście ścianę zbudowali, no.
Ale plonisz ty.
Dobra, zabijamy ich. Są w sejfie. Jak mają LKM-a, to LKM-a możemy podnieść. Jeden ma 0. Jeden jest po prawej, drugi jest po lewej. W dwójkę są po prawej. O kurde, oni tam mają jakieś trapy, stary.
Ten trap to.
Dobra, mam. Trzymam, mam ścianę. I co teraz, laser? Go. Let's try.
Leży, leży.
Ziomek nas wywalił. Gdzie jest? Ma 0.
Leży.
Dobra, leży. Tycu, czy oficjalnie potwierdzasz, że LKM leci tylko i wyłącznie z botów?
No tak. A widziałeś kiedyś gościa? Też?
Ale czy ty w tym momencie oszukałeś wszystkich widzów?
Nie.
A wiesz, skąd jeszcze leci?
Skąd?
Łap, wymiana.
Dobrze, na asyście.
<laughs> A nie, no zostaw mnie.
Nieważne, co się powie, a prawo pada, zawsze <laughs> ludzie myślą, że to jest obraźliwe.
Sugeruję. No bo zawsze myślisz, że coś sugerujesz tym, nie?
Ja tego nigdy nie rozumiem.
Że IMS jest, nie?
A, dobra, podjeżdżam. Drugi jest tam blisko.
Działa.
Wow, wow, wow. Dobra, leży. A, gdzieś tutaj. Jest, dobra. Super, byku. Let's go. Jakaś dynamo przepocona. No ja już widzę, że ona jest przepocona.
No nie, przepocona, no nie.
Jest solo, jest solo, jest solo. Można w nią wjeżdżać. Dobra, spam z LKM-a. To ona jest taka sprytna.
No nie, fajnie.
Ty, ładuje mnie z pompy.
No.
Dobra. Jeszcze raz próbowała. Ma zero, ma zero. Dostała 2, 3 white. O, zabija mnie. No to Jacob niezłe zero ma. Naprawdę ma mało. Ona chyba się od strefy wyłoży za chwilę.
Leży.
Dobra, nice. Drugi raz jestem podnoszony taką.
Ja w szoku, a ja tylko raz i to...
<laughs> No, ty w sumie tylko raz, to prawda. Ale że my w pierwszej gierce wygrywamy taką. Chłopy na ciebie lecą. Ja pierdzielę, zero, stary. Dobra. No i jeszcze strzelają do mnie łódką, no. LKM skład. Dobra, piłkara ma mega mało. Dobra, leży. Dawaj tego drugiego. Spam, spam, spam.
Dobra, dobra, nice.
Essa. Ale że piąty level robi swoje.
Ja...
<laughs> Mam takie wrażenie. Dobra, LKM-ik. O, ja w niego bandażownicą <laughs> strzeliłem.
<laughs> Ale LKM uleciał, ja właśnie.
Dobra.
Gra po stronie przeciwnej.
26 white. Leży. Żyjesz? Nie. Tycu, tycu, tycu.
No żyje, on prawie nie, on a jednak nie żyje.
Nie, no tycu nie żyje. Chodź już, zostaw tyca.
Drugi team.
Jak to drugi team? Muszę go zabić.
No drugi team z góry.
Dobra, leży. O Jezu, stary, ta strefa bije po 5.
O nie, no nie przeżyjemy.
Spamuje we mnie, spamuje we mnie.
Chłopy.
Dobra, żyję.
Dobra, ja nie.
Żyję. Nie no, Tycu mnie troluje totalnie, widzowie.
No. Nie troluję.
Tycu, ja cię nie podniosę. Jak tam przejść?
Ale HG mają, no.
Dobra, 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 dobra. Ale dostał laser.
O.
Chodź, chodź, chodź. Dobra, biegnę, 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 biegnę.
Dobra, dobra, dobra.
Slalom. No to niezły slalom zrobiłem.
Nie, a...
Nie zdążymy, no. Nie, nie zdążymy, nie zdążymy. Zdążyliśmy.
Możemy.
Ja umrę. O, dobrze.
Nie umiem S.
Daję mu laser z tobą. Jest skrakowany.
Zielony, zielony.
Leży. Dobra. Let's go.
Ktoś stoi tam.
W tym domku? Co ty gadasz?
Pikuje, no pikuje ciągle, zobacz.
To czekaj, pilnuj go, a ja będę podchodził. Jest tutaj dalej?
Go bejtuje.
Jest, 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 no.
Cofnął, cofnął.
Faktycznie. Widzę go. Ma mało. Dobra, zabijesz go, nice. W oknie. Jest, leży. Dobra, S. Nie no, co się dzieje na tym MMR-ze z tym piątym levelem?
Co jest?
Chłop sobie po prostu stoi. Ty, mam bota z kombatem.
Ale patrz on.
Kradnę, kradnę, kradnę. Dobra, S, mam kombacika, widzowie. Mam ich puszować bez ciebie?
Biegnę, nie wiem, no. Jak jest, czujesz się mocny, to biegnij, nie?
Mogę spróbować. Dobra, czuję się mocny, czuję się mocny.
No.
Jeden. Jeden w szoku leży.
Oj. Nice, nice, nice.
A drugi nie wiem, co robi. Chyba kampi pod schodami. Ty.
I cuda.
Nie no, przecież to jest niesamowity to MMR.
Co ty robisz?
Widziałeś kiedyś chłopa tako?
Co ty robisz, chłopcze?
<laughs>
Magik.
Łatwo.
Nie, nie, nie. Skąd ty? Ty nie z tego sezonu chyba wróciłeś, co? Ale dostałem.
Uwaga, wskakuje. Znaczy wyskakuje. Lecą na mnie. W dwójkę. Pan Jabłuszko ma zero.
Ja się, o.
Leży. Ale dostał bomby. A drugi nie wiem gdzie jest. Na stacji. Ucieka. Bije go w locie. Cyk, cyk, cyk. Zero. Leży. Samochód. Nie wiem skąd.
Tu się jedzie gdzie coś.
Tutaj. Uciekają, stary. Ale dostaję laser w locie. Jeden ma zero totalne. Jeden miał zero. Dwóch ma zero.
Puf, jeden leży.
Jednak ma zero, ale ma white.
Gdzieś biega pode mną. Mam go. Jest w boksie. No gościu, to jest LKM-ik, tak o.
No ma zero.
Pod nami, pod nami.
W jest u mnie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale, <laughs> dobra jest, ale ammo.
<laughs> Jak go przejechaliśmy, ale oro. Wjeżdżamy na pełnej.
Dojeżdżają chyba.
3, 2, 1, tycu.
Tak.
Widzę ich. Jeden mi robi plecy, mam 0. Ale przypał, ale przypał.
Nie gin, nie gin, Jacobo.
Dwóch ma 0, dwóch ma 0. Nie zamierzam ginąć, ale ginę. O, dobija mnie, no dlaczego? O właśnie, miał 0. Drugi też ma 0. O nie, ty dostaniesz w locie, byku. Dobra, może jednak nie? Uff. Albo tak?
No kurde.
20 HP? Nie no. Dobra, umarł.
Zabił się.
Spadł z wysokości, pog.
<laughs> Dobra, jest.
No ale że babcia o wnusia nie zadbała i mi nawet nie pomogła, to jest hit.
No.
Podjeżdża cię. Uważaj, uważaj. Wyrzuć kombat jak możesz. Tycu, żyj. Tycu.
Jeden zero ma. Zero ma, zero ma jeden.
Dobra.
Czekaj, trzy, różowa, różowa.
Leży jeden. Leży, leży.
Nice, nice.
Wbiega chyba na ciebie. Jest obita, ma 50 HP. Jest pode mną. Schodzi na dół, schodzi na dół. Dostała, dobra, leży. Byczku, mamy to.
Dobra, nice.
O, chłopy, chłopy, chłopy. Jest na mnie, jeden. Dostał 30, ten kombat jest tak useless w tym sezonie. Dostał znowu 30. Mam go w daszku, stary, zamkniętego. Ale poskładany, dobra, S. Drugi jest na mnie, drugi jest na mnie, drugi jest na mnie. Wbił się do boksa.
White, white ma, znaczy nie ma white.
Dobra, trzymam go.
Weź.
Daję mu ban spada. Trzymam go.
No ale ma zero.
Wychodzę. Dobra, leży, byczku, mamy to.
Dobra, nice. Dobra, let's go.
Okej, let's go. Dobra, w tym momencie macie screenka z przelewu do tyca.
Ja.
Ty chcesz przelew?
No tak.
No, <laughs> dobra. Dzięki wielkie, stary.
<laughs> No dzięki, dzięki, no.
Do następnych. Trzymajcie się. Siema.